Wieloryb w porcie w Świnoujściu. Został odholowany i zatopiony na pełnym morzu. To niecodzienne zdarzenie poruszyło mieszkańców Świnoujścia i całą Polskę. Pod koniec lipca do portu LNG w Świnoujściu wpłynął tankowiec z gazem. Z nim przy nabrzeżu pojawiło się ciało ogromnego, martwego wieloryba. Miał około 15 metrów długości i był już w stanie zaawansowanego rozkładu. Widok szokował, a odór rozkładającego się ciała był tak silny, że służby natychmiast zabezpieczyły teren. Początkowo rozważano wyciągnięcie zwłok na ląd, ale specjaliści ostrzegli, że to może doprowadzić do skażenia środowiska i zagrożenia epidemiologicznego. Dlatego zapadła decyzja, ciało wieloryba zostanie odholowane na pełne morze i tam zatopione. Operacja odbyła się 2 sierpnia, przy pełnej zgodzie służb ochrony środowiska. Zwłoki zatopiono na głębokości kilkunastu metrów. Choć nie udało się ustalić gatunku zwierzęcia, eksperci podejrzewają, że był to płetwal zwyczajny, jeden z największych ssaków świata. To kolejny przypadek, który pokazuje, że Bałtyk nie jest już morzem tak przewidywalnym jak dawniej.